Robisz coś bardzo dobrego, coś bardzo dobrego. Robisz wspaniałą robotę, kompletnie tego nie widzisz, w jaki sposób miałoby to być i dlaczego tak wspaniała jest ta robota. Nie doceniasz siebie. To też jest trochę ze zmęczenia, z przebodźcowania. Dużo się ostatnio działo. I też ty masz w sobie wielkość, masz w sobie tą intensywność i czasami masz wrażenie, że chciałabyś, że chciałbyś coś zrobić i jakoś pójść do przodu, ale nie bardzo wiesz jak. Tutaj należy pozwolić życiu pokazać ci, co jest dla ciebie ważne, bo tutaj nie jest, tutaj nie jest problem w twojej bezczynności czy lenistwie. Tu jest bardziej kwestia tego, że ty nie widzisz, ile pracy ty wkładasz w siebie, w swój świat i w otoczenie. Nie widzisz, ile dobrego robisz dla ludzi. To, co jesteś w stanie bardzo szybko i sprawnie zauważyć, to obecność Boga w swoim życiu. No to jest, to jest bardzo dobrze. Natomiast czemu nie zauważasz swojej wartości? Generalnie ma, nie walcz z życiem, nie, nie, nie goń czegoś, co nie istnieje, nie goń marchewki na kiju. Pozwól, pozwól rzeczom się wydarzyć, bo tutaj jest bardzo konkretny zestaw, jeśli chodzi o zdarzenia. Monia i kosmiczne moniologi, a to była energetyczna wiadomość do Ciebie na teraz.